Siema, witam was w kolejnym odcinku Phasmophobii. Ze mną jest Znerwicowany.
Dzień dobry.
Czy to jest ten lepszy farmhouse? Oczywiście, że ten gorszy. I znowu portrety. Aha, okej, tego nie... jedenaście stopni. X D, dwanaście, chodź, to jest tutaj. Tu... Ej, czekaj, co jest? Tu mam jedenaście stopni na fortepianie. O, dziesięć. Czekaj, tutaj jest normalna temperatura. Zobaczę pokój obok, halo.
Cześć.
Dobra, to y, czekaj, już robię zdjęcie. Gdzie jest kość? Gdzie, gdzie?
O.
Dobra, mamy kość. I mamy tu dziewięć stopni. siedem. Dobra. Tu, tutaj, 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 gdzie była kość? Chociaż... Y, duch jest na pewno tutaj, w tym, tym pomieszczeniu, tutaj. Tutaj jest duch, ja idę po krucyfiks i latarkę U V. Hello. O, mroźna temperatura jest jak coś. Mroźna temperatura, na chwilę światło tutaj zapalę. Open this door, ghost, please. Open this door. E, jest odcisk, jest odcisk. A, miałem krucyfiks, nie aparat. Jest zdjęcie. Mroźna temperatura i odciski. Zaraz sprawdzę, czy to się zalicza jako odcisk. Daj mi chwilę.
Tak.
Czyli mamy tak.
Lisa John, say something.
Wraith al-, albo Banshee. Ta, Wraith albo Banshee. Mamy dwa duchy tylko. E, żeby Banshee'ego udowodnić... Kurde, misklik. <laughs> Żeby, żeby, żeby Banshee'ego udowodnić, musimy mieć M F poziom pięć.
Już.
Spirit Box. Dobra, to jest Wraith. E, dobra, ale to było S, Adul, okej. E, chodź tutaj, bo zdję-, e, idź po aparat, idź po aparat. Idź po aparat, ja idę po sól.
Dobra, okej, okej. Ej, jak tyle zdjęć zużyłem? Co? Na co? Halo. Jak mam dwa zdjęcia?
No na kość jeden misklik i jeden na odcisk palca.
A, dobra. Powiedział atak, okej. Gdzie jest krucyfiks? Tu są dwa krucyfiksy. To ja sobie tutaj stanę, tak, tak, tak. Był cieniem! Dobra, mam zdjęcie ducha, spierdalam stąd. Fix teraz. Tu gdzie stoję. Hello, mister Ghost. Show yourself, please. Jakie kill, jakie kill? Don't kill me, please. Show yourself, ghost, please. Or kill me. No adult, kill me, please. mister Ghost, please. Ghost, please. Show your... Show yourself, ghost, please. Show yourself.
Za często była?
Co?
O kur...
Ginę. Nara. Hello. Co mi latarkę ni- cholera, światło mi niszczy.
Co jest? Ja widziałem, jak ona sobie trwa jeszcze do mnie teraz.
Siema, witam was w drugiej części tego odcinka. Nadal ze mną jest ta sama osoba o niku Znerwicowany. Dobra, to znowu im kradnę klucze. A, jeden klucz dla mnie.
Idę do góry.
I drugi klucz dla mnie. U, lubię kraść klucze, okej. Mogę je potem sprzedać na bazarku. Auto ich też mogę sprzedać. Ale auto na Allegro. <laughs> Ty, ale kość...
Gdzie osiem stopni miałem przez chwilę.
No to raczej góra, bo tutaj nie, nie spada nigdzie.
Nie no, coś się zbagowałem, jak schodziłem po schodach, to miałem osiem.
To może być korytarz. Ej, ale kości nie widziałeś, co nie?
Nie skupiłem się nawet na tym.
Ej, dobra, no to została nam tylko piwnica do przeszukania, wiesz?
I w piwnicy jest taktyczne siedemnaście stopni. Ta, dobra, chodź. No to gdzieś na górze jest, jak ci spadło na schodach.
Nie, to nie.
Hello, mister Ghost, please don't kill me. Aha, no fa-
Jak miał na imię?
fajne światło.
Jak miał na imię? Dwa stopnie miałem.
Michael...
Cztery.
Jest zero dziewięć, dwa stopnie. trzy, to jest ten pokój. Dobra, ja idę po resztę rzeczy. Dobra, gdzie rzucić krucyfiks? Tutaj jest takie taktyczne miejsce, patrz tutaj, gdzie stoisz. Ile? Ej, wodę nalewa, wodę nalewa, wodę nalewa. Mamy zdjęcie brudnej wody zrobić. Dobra, idziemy. Good go, ghost, good. Good puppy.
Obyś zakręcił.
Dobra. Jest odcisk! Weź tam zaświeć. Dobra, czyli tak, y, mroźna temperatura i odcisk palca. Czyli to może być y, albo Wraith, albo Banshee. Y, żeby Banshee'ego udowodnić, musimy mieć jeszcze M F poziom piąty. I Banshee skupia się tylko na jednej osobie. Sł- y, słabość y, lęki Banshee'ego jest krucyfiks i, nie będzie, i będzie mniej agresywny w jego obecności. A y, Wraith ma ten... Y, sól działa na Wraitha negatywnie i on ma Spirit Boxa, więc jak się odezwie, to jest Wraith. Iść po sól, bo y, jeśli tu jeszcze sypniemy solą, no to będzie mniej aktywny. W sumie ostatnio jak mieliśmy Wraitha, to to nic nie dało, ale... Więc, więc trzeba do niego gadać, weź mu coś ten. Czy on się bawi światłami?
Ta. Piątka.
Dobra, no to to jest Banshee, on się fokusuje na jednej osobie. Wychodzimy. Wychodzimy, zaznaczamy, bierzemy aparat i łapiemy najlepsze ujęcia. Okej, walcz. Zrobiłeś już mu zdjęcie? X D?
No, chyba możesz powiedzieć.
Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Nara.